Dzień dobry, witajcie. E, dzisiaj nie będzie pięknych widoków, dzisiaj nie będzie motocykla, dzisiaj nie będzie busika. No, gdzieś tam się będą przewijać, ale za dużo ich nie będzie. Dlatego, że dzisiaj chciałbym sobie e, zrobić taki odcinek bardziej techniczny i pogadać troszkę z wami o przyczepach, które posiadam, szczególnie, że wreszcie mi przyszła zamawiana wcześniej już w marcu przyczepa i chciałbym troszkę na ten temat opowiadać. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam, zostańcie, a jak nie, to pewnie za niedługo gdzieś pojadę i będzie lepszy filmik. Z przyczepami lubię jeździć, z przyczepami jeżdżę naprawdę bardzo dużo, e, dlatego nie jest dla mnie problemem ciągnięcie przyczepy za samochodem. E, I dlatego też właśnie gdzieś tam pojawiła się, pojawił się pomysł, żeby przyczepę ciągnąć za busikiem, mieszkać sobie w busiku i właśnie motocykl wozić na przyczepie. E, to już wiecie, bo, bo wiecie, że spróbowałem parę razy, strasznie mi się to spodobało. E, I dlatego w, jeszcze przed wyjazdem ostatnim do Chorwacji w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, e, zamówiłem sobie przyczepę już taką jakby docelową, z którą będę chciał jeździć gdzieś w dalsze trasy. Szczególnie oczywiście teren, teren Europy tutaj, Europy szczególnie zachodniej, ewentualnie zimą gdzieś południe Europy, tak żeby troszkę ten sezon przedłużyć, albo w Europie Zachodniej gdzieś tam na noclegach zaoszczędzić i, i zaoszczędzić też te kilometry głupio nabijane na motocykl bez sensu, kiedy mogę przyczepkę podpiąć i sobie motocykl wieźć. No i oczywiście pracować gdzieś tam zdalnie, więc to dla mnie jest jakby dodatkowy plus tych wyjazdów. No i dlatego przyczepka przyszła wczoraj, dlatego chciałem wam ją pokazać, póki jest jeszcze taka świeża, prosto od producenta, póki nie ma jeszcze tych wszystkich dodatków, które gdzieś tutaj zaraz będę na pewno zakładał. Przyczepka, którą widzicie, to przyczepka Rydwan. Nie pamiętam numeru tej przyczepki, napiszę gdzieś tam na dole w opisie. Jest to przyczepka przeznaczona do wożenia ciężkiego sprzętu budowlanego, ponieważ jest to dwuosiówka przyczepka ciężka D M C tysiąc czterysta. Według tabliczki znamionowej waga tej przyczepki jest około pięćset kilo. Oczywiście ja ją zważyłem wczoraj, nie ma pięćset kilo, więc na pewno coś tutaj jeszcze pokombinuję, żeby te pięćset kilo dobić. A tak naprawdę Przyczepkę kupiłem celowo taką dużą. Tu jak widzicie z tyłu stoi starsza siostra, dużo większa przyczepka, bo ta moja przyczepka nowa ma trzy metry na półtora wymiar przestrzeni ładunkowej z wystającymi kołami. Ma dwa, mieści się w dwa metry dziesięć, bodajże ma dwa metry sześć centymetrów, więc w, jeśli chodzi o przepisy, to mieści się w ograniczeniu. Nie bez powodu kupiłem bardzo podobną do tamtej, dlatego że z tamtą, która, o której później jeszcze parę słów powiem, bardzo dobrze mi się jeździ i gdyby nie to, że ona jest po prostu potężna, bo, bo jest dużo większa, to na pewno jeździłbym częściej z tą, tylko że jest po prostu za duża. Dlaczego kupiłem taką przyczepkę, a nie zwykłą na motocykl? To też pytanie, które bardzo często po ostatnim moim wpisie w, na poście na YouTubie zadajecie. Choćby dlatego, że przyczepkę już tam jeszcze stoi moja przyczepka, która była przyczepką motocyklową. Ja lubię też Ja lubię coś takiego, żeby wszystko miało przynajmniej dwie funkcje. Przyczepka na motocykl służyła mi tylko i wyłącznie do przewozu motocykli, więc bardzo często się marnowała, jak potrzebowałem przewieźć co innego. A wożę dużo różnych rzeczy, więc potrzebowałem, żeby ta przyczepka naprawdę mogła przewieźć więcej, więc przerobiłem ją, tą starą przyczepkę, na platformę. O tym wam wszystkim już opowiadałem przy okazji filmów z Chorwacji, ale mimo wszystko ta przyczepka przez to, że jest mała, że jest taka bardzo niepewna przy dalszych wyjazdach, ma małe kółka. Ja sobie często lubię gdzieś wyjechać w teren. Bardzo często bałem się, że jadąc gdzieś po kamienistej drodze te kółka trochę niewymiarowe mogę uszkodzić i dlatego stwierdziłem, że trzeba kupić większą przyczepę. Poza tym, za tym samochodem dużym ciągnięcie takiej małej przyczepki, ona chowała się, więc ja jej nie widziałem z tyłu w lusterkach i w momencie, kiedy ona zaczęła się składać, to już było troszkę za późno, to już trzeba było potem korygować tor jazdy, troszkę, troszkę to było uciążliwe, a ta przyczepka wystaje po pięć centymetrów zaledwie z każdej strony pojazdu, więc można powiedzieć, że do jazdy jest idealna. Dzięki temu, że posiadałem tą przyczepę i dość dużo kilometrów z nią zrobiłem, ja ją kupiłem, no nie ukrywam, po to, żeby gdzieś tam jeździć z przyjaciółmi, nie do wożenia samochodów klepanych z, z Rajchu, tylko po to, żeby gdzieś tam z przyjaciółmi sobie za granicę z motocyklami jeździć. Raz nam się udało, później przyszła pandemia, później nie bardzo się dało jeździć, więc na pewno do pomysłu wrócę. Później wam pokażę jeszcze mocowania, jakie mam tutaj przy tej przyczepie. Ta przyczepa to jest dwa tysiące czterysta D M C, tysiąc sześćset ładowności, więc spokojnie jakieś osobówki też jestem w stanie wozić, jak tam się komuś ze znajomych popsuje, czy coś trzeba zawieźć, przewieźć, to nie ma problemu.
W stosunku... Aha, co tutaj jest, w tej przyczepie mi się bardzo podobała właśnie ta platforma. Super, można wszystko zapiąć o, te, o tą platformę. Wiadomo, że waga robi swoje, ale za to y, użyteczność tej przyczepy jest niesamowita. Naprawdę świetnie się sprawuje. E, I teraz nauczony doświadczeniem tej przyczepy wprowadziłem pewne zmiany podczas zamawiania tej przyczepy, tej właśnie nowej. Co jest zmienione? Przede wszystkim od początku dodane są tylko i wyłącznie LEDowe światła, jest full L E D. Cała ta listwa tutaj jest zespawana od początku do końca, więc tutaj było, był problem taki z rynienką, że wjeżdżając, jak widzicie, rynienka jest tylko częściowo, więc wjeżdżając na przyczepę był problem z tym, że chcąc wjechać na środek, trzeba było najpierw wjechać boczkiem i dopiero później się ustawiać na samej przyczepie. Jest też inaczej zrobiona kratownica. Tutaj, jak zobaczycie, kratownica jest gładka, a tutaj w tej nowej przyczepie kratownica jest już karbowana, co powoduje to, że jak będę wjeżdżał motocyklem nawet z e, mokrymi kołami, to szansa na to, że się wygrzmocę, jest niewielka, ale zawsze oczywiście jest. Co jeszcze chciałem? Jak widzicie, w tamtej przyczepie tutaj był prześwit i podczas szczególnie zimowych podróży bardzo mocno chlapało. E, Tutaj oryginalnie poprosiłem już o zabezpieczenie tego i ocynkowanie, więc jest to już produkt naprawdę kompletny. Zrezygnowałem tutaj z podpór z tyłu. Tutaj nie ma podpór, dlatego że mam pewne pomysły tutaj, ale to może później wam <laughs> powiem. Tam są jeszcze, tam są takie podpory, ale też dlatego, że tam ta przyczepa jest dużo większa i wjeżdżając samochodem, czy na przykład ciągnikiem rolniczym, bo też takowe woziłem swego czasu, no musiałem to podeprzeć po prostu, żeby, żeby się rama nie pogięła tej przyczepy. Koła są takie same, jak widzicie. A mam jeszcze z Rydwana jeszcze jedną przyczepę, siedemset pięćdziesiąt, czyli przyczepę lekką, ale taką dość dużą, bo prawie cztery metry długości, metr pięćdziesiąt szerokości. Ją stosuję do pracy. Akurat jej właśnie tutaj nie mam, bo gdzieś tam jest w terenie. Ale też się spisuje, gdzieś tutaj wam wrzucę zdjęcie, bo ostatnio na tej dużej przyczepie ja wiozłem małą przyczepkę. Wyglądało to śmiesznie i dużo ludzi się pewnie zastanawiało, dlaczego się wiezie przyczepę na przyczepie, ale to jest dłuższa historia. Wszystko było dobrze, nic się nie zepsuło, po prostu z powrotem jechałem z samochodem znajomego. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Tak na szybko. Na pewno pewne zmiany tutaj jeszcze dojdą w tej przyczepie, bo już pewne gadżety pokupowałem, ale za kilka dni jak je zamontuję, to wam pokażę. Dlaczego też taka przyczepa, a nie zwykła motocyklowa mała?
Dlatego, że tutaj będziemy wozić trzy motocykle. Znajomi, rodzina moich znajomych, przyjaciół, bardzo dobrych motocyklistów się powiększyła i wkrótce będziemy uskuteczniać wycieczki na trzy motocykle na pewno gdzieś w jakieś fajne miejsca. Tylko czekamy, aż, aż mały brzdąc troszkę podrośnie. Więc tutaj trzy G S-y wejdą, jeden będzie bardziej do przodu, dwa będą po bokach, kierownice będą na wysokości siedziska tego środkowego, wszystko zmierzone, będziemy w praktyce też pewnie sprawdzać. Poza tym, no nie ukrywam, że ja gdzieś tam zawsze myślę troszeczkę dalej i chodzi mi też po głowie zrobienie takiej przyczepy bardziej, może nie offroadowej, ale takiej przyczepy, kiedy właśnie będziemy z przyjaciółmi wyjeżdżać, żeby na tą przyczepę tutaj postawić stelaż. Motocykle wtedy będą sobie wyjeżdżały ze środka za pomocą wyciągarki na takiej platformie, a na stelażu na przykład można zamontować namiot dachowy. To jest jedna z myśli, która gdzieś tam mi towarzyszy. Druga myśl to jest taka, żeby całą tą przyczepę właśnie też zrobić taką duży, taki duży stelaż i na tym i ten stelaż zrobić odchylany, żeby motocykl czy motocykle, które są w środku, żeby były pod dachem jakby, szczególnie zimą to jest ważne, bo każdy, kto wiózł motocykl zimą, wie, jak on wygląda, jak jest ubrudzony i usyfiony po takiej przejażdżce. A nie ukrywam, że myślę też o tym, że wcześniej czy później, e, teraz usiądźcie sobie, wcześniej czy później motocykle elektryczne będą na pewno bardziej popularne. I kiedyś mi się przyśniła taka wizja przyczepki, e, która boczne ściany i e, dach ma zrobione z paneli słonecznych, albo z tego ostatniej technologii perowskitu, czy jakoś tak to się nazywa, tej, to, co ta Polka nasza kochana wymyśliła. I będzie można w środku na przykład podczas jazdy takiego elektryka ładować. No wiem, że tu trochę już popłynąłem. Nic to, przyczepka jest fajna, pojeździłem sobie z nią wczoraj e, troszkę i powiem wam, że prowadzi się rewelacyjnie. E, powiem tak, że chyba się prowadzi nawet lepiej niż ta mała. Nie wiem, czy to po prostu jest dlatego, że to jest taki efekt świeżości, czy po prostu tak sobie wymarzyłem, że tak będzie. Natomiast każdy, kto ciągnął przyczepę jednoosiową i dwuosiową, to wie, że dwuosiówka, chociaż cięższa, naprawdę super się zachowuje na drodze i myślę, że będę z niej zadowolony. Na dziś kończę, a jak wszystko pokupuję to, co mam pokupować i przymocuję do tej przyczepy, to jeszcze wam pokażę takie rozwiązania, które będę chciał stosować gdzieś tam podczas wyjazdów. Na pewno ją też muszę okleić, ponieważ no, przy każdej kontroli zwracają mi uwagę na to, że przyczepa musi być od, obklejona odblaskami, szczególnie jeżeli wystaje poza obrys samochodu, dlatego ta przyczepa właśnie tak tutaj jest oklejona z jednej i z drugiej strony. Dobra, kończę. A jeszcze często pytacie, bo na zdjęciach wypatrzyliście, co to jest to białe. A to białe to jest nic innego jak zasłonka na y, opony, żeby słońce nie świeciło na nie. Dobra, kończę, jadę do sklepu, biorę się za przeróbki, bo do busa już nie mam pomysłów, to teraz trzeba troszkę pomodernizować przyczepkę.
Dzień dobry, witam Was kilka dni później. Strasznie się ostatnio rozgadałem, jeżeli jeszcze doczekaliście, dotrwaliście do tego momentu, to gratuluję i dziękuję oczywiście. Czego zapomniałem jeszcze powiedzieć? Zapomniałem powiedzieć o tej dużej przyczepie, na której teraz właśnie wylądowała kostka. Zapomniałem powiedzieć, że ona ma pięć metrów długości na dwa z kołami dwa i pół, a z dyszlem siedem metrów bez mała, więc dość dużo. Dlatego właśnie, o, dlatego właśnie tą mniejszą kupiłem, bo stąd to troszkę jest nie, nie fajnie się jeździ. Zanim Wam pokażę mój wiejski tuning, który zrobiłem w tej nowej przyczepie, to muszę Wam opowiedzieć, że spróbowałem na tą przyczepę wjechać. Wysokość najazdu jest mniej więcej dokładnie taka sama jak w tamtej przyczepie mojej poprzedniej, czyli około pięćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Zależy, jak bardzo jest nachylony przód samochodu, czyli jak ona bardzo się podnosi z tyłu, no ale powiedzmy poniżej sześćdziesięciu centymetrów. No na tamtą moją poprzednią nie mogłem wjeżdżać z tego względu, że no po prostu była bardzo miękka i te najazdy nie były zbyt mocne, a tutaj w tej przyczepie najazdy są dwa i najazdy są trzy i pół tonowe, więc konkretne tutaj to mogę nawet z rozpędu wjechać. Chociaż powiem Wam szczerze, że pierwszy wjazd był trochę śmieszny, no bo oczywiście się bałem troszkę, nie wiedziałem jak to będzie, nie wiedziałem w ogóle. Najbardziej się bałem, że zahaczę yy, silnikiem, dołem ramy o, o, yy, ten, o tą przyczepę, bo rzeczywiście ten, yy, ten dość stromo było po prostu i bałem się, że się wypieprzę. Natomiast poprosiłem Bartka o pomoc, yy, którego znacie ze wcześniejszych filmów. No Bartek oczywiście chętnie pomógł, tylko potem żeśmy sobie zdali sprawę, że w życiu by mnie nie złapał razem z motocyklem. No ale <laughs> jakaś tam psychiczna pomoc była, w razie czego by mnie po prostu jakoś tam może starał się z tej ziemi szarpnąć, żebym po prostu pod motocyklem nie leżał. Także wjazd się udał, chociaż nie ukrywam, że ten pierwszy zawsze najgorszy, ale o to się rozchodziło właśnie w tej przyczepie też, żeby bez najmniejszego problemu sobie na nią po prostu wjeżdżać. Co zrobiłem? Tadam! Słuchajcie, co doszło? No doszła przede wszystkim ta strasznie wielka skrzynia, którą tu widzicie. Jest to skrzynia, która jest przeznaczona na ciuchy motocyklowe, na jakieś tam szpargały takie dzienne, które, których będę używał. Doszły dwa koła zapasowe. Dlaczego dwa koła? No choćby dlatego, że każdy komu chociaż raz koło odpadło, albo się przebiło, albo dwa. Mnie kiedyś się dwa przebiły i wiem, jaki to był potem ból, bo nie można było jechać, dlatego są dwa. A poza tym yy, ta przyczepa, ona jest dość krótka i jak jadę na pusto, to przód tej przyczepy, jak nie jest dociążony właśnie kołami zapasowymi, to dość mocno podnosi mi tył samochodu, dlatego wolałem ją dociążyć yy, i naprawdę bardzo fajnie się teraz spisuje. Yy, po jednej i po drugiej stronie skrzynki Dakena, stare skrzyneczki, ale idealnie się tutaj w tej przyczepie odnalazły.
Podstawowy zestaw pasy, kliny i zamiast podpór takie podpory kempingowe, aluminiowe, strasznie lekkie, ale do dziewięciuset kilo utrzymują, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. No i oczywiście naklejki, testuję nowy lakier na naklejkach, przy okazji będzie okazja sprawdzić, czy naklejki nie odpadają, ale też naklejki, te o których Wam mówiłem wcześniej, czyli te obrysowe, na które bardzo zwracałem uwagę podczas kontroli. Miałem za granicą też kilka razy problemy, jak nie miałem takich naklejek, więc z boku, z tyłu i z przodu takie naklejeczki są. Najazd, jak widzicie, jest zamontowany. Na razie jeden, bo zdecydowanie na razie będę podróżował sam, ewentualnie z jakimś pasażerem lub pasażerką, ale na razie jeden motocykl. Docelowo właśnie, o, miałem pokazać jeszcze, do dużej przyczepy mam takie najazdy, cztery, cztery sztuki takich najazdów i te najazdy będą mocowane tutaj. Tył, jedna strona tego, tego mocowania będzie wychodziła tutaj, dlatego trzy motocykle się zmieszczą, ten będzie przesunięty do przodu, te delikatnie do tyłu i kierownica tych motocykli przesuniętych do tyłu idealnie wejdzie w, e, w siedzisko motocykla z przodu, więc można będzie nimi wjechać bez najmniejszego problemu. Oczywiście ze ściągniętymi kuframi, ale kufry pozapina się z przodu i z tyłu. E, gdzie będę jeździł z tą przyczepą? No oczywiście <laughs> wszędzie, gdzie się da. Natomiast no, główny plan no to jest yy, zachód Europy, tam gdzie jest drogo i, i po prostu gdzie ciężko czasami jest dojechać yy, w dość krótkim czasie, więc żeby połączyć pracę z podróżowaniem, to będę sobie właśnie tam w tamte rejony jeździł. No i oczywiście yy, czas jesienno-zimowy, wiosenny, jak tylko gdzieś zobaczę, że jest ładnie i ciepło, to na pewno motocykl wrzucę i pojadę. Absolutnie nie mam oporów przed wrzucaniem motocykla na przyczepę. Wiem, jakie są opinie. Wiem, że za każdym razem, jak publikuję zdjęcie, to po prostu gdzieś umiera panda i przynajmniej kilku motocyklistów prawdziwych dostaje zawał serca. No, przykro mi, jak mają problemy z tym, no to już nie moja sprawa. Zawsze jak byłem mały, uczono mnie, że no wiesz, musisz dzielić życie pomiędzy naukę, pomiędzy to, co lubisz. Potem później dokładnie to samo było. Musisz dzielić życie pomiędzy pracę a, a przyjemności. A mam taką cichą nadzieję, że nie trzeba dzielić, a można to połączyć i można sobie pracę zabierać zdalną i podróżować. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Będę testował, no i korci mnie strasznie, żeby gdzieś jechać, chociaż są piękne warunki do jazdy na motocyklu i aż grzech jechać z przyczepą, ale chyba się wybiorę na jakiś dzień, dwa, żeby po prostu zobaczyć, jak ona jest wyważona, czy z motocyklem dobrze się jedzie. Mm, ale będą przeklinać niektórzy strasznie. Ojej, już się nie mogę doczekać. Dobrze, <laughs> trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!